Cześć, z tej strony B123 i witam Was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I można powiedzieć, iż jest to taki bonusowy materiał, bo mimo iż opcja kim jest Goregrind, czyli bohater dzisiejszego odcinka, pojawiała się w ankietach, no to nie wygrała ona ani razu. Natomiast z racji, że miałem nagrać inny, dłuższy filmik z Kingdoma, a no czasowo ostatnio nie wygląda to za dobrze, to stwierdziłem, że jak mam chwilę, nagram po prostu, żeby też nie zostawiać Was absolutnie w ogóle bez filmów. I dziś przyjrzymy się, kim jest Goregrind. Prawdopodobnie jeszcze pojawi się taki drugi, króciutki odcinek, kim jest Spaczony Denas. I będziemy mieli omówionych na kanale wszystkich obecnie dostępnych bossów w Kingdom Rush Alliance. No i standardowo na początek omówię wygląd tego bohatera, jak on się prezentuje. Następnie przyjrzymy się właściwościom, zdolnościom, mocom tego bohatera, co on potrafi, w jaki sposób walczy i tak dalej. Następnie historii, jak był opisywany, kim w ogóle jest. No i na koniec jeszcze ciekawostki. Ciekawostki będą głównie związane z kwestiami wypowiadanymi przez samego Goregrinda. No i Goregrind, tak w formie wprowadzenia powiem, jest pierwszym bossem w Kingdom Rush Alliance. Jest przywódcą tych dzikich bestii, które były zapowiadane na długo przed premierą gry. No i jest to też dość prosty boss. Można go pokonać naprawdę w parę, paręnaście sekund, więc taki aż może nawet za prosty. No ale jednak jest to pierwszy boss, a one nigdy nie były trudne, choć ten to słyszałem opinię, że jest już poniżej jakiegokolwiek poziomu. I zaczynając od wyglądu, od opisu tej postaci, chyba to już nawet mówiłem w odcinku, gdzie twórcy pokazali przed premierą gry Goregrinda, ale bohater ten dla mnie jest takim troszeczkę połączeniem innych bossów z serii, a mianowicie Hihieny z Kingdom Rush Origins oraz Kingpina z Kingdom Rush 1. I nie wiem, czy jeszcze jakiegoś bossa bym tutaj dał. Dlaczego jest podobny do Hihieny? Bo też jest wielkim, humanoidalnym takim zwierzęciem jakby. Hihiena był oczywiście hieną, bo był gnolem. Natomiast Goregrind jest takim wielkim dzikiem, takim wielkim knurem, który właśnie ma potężne kły, jest bardzo masywny, no i widzimy tutaj w porównaniu z żołnierzami sojuszu jest ogromny. Natomiast dlaczego z Kingpinem? Bo też jest przywódcą pewnej grupy działającej na terenie lasów, po prostu kryjącej się na terenie lasów może bardziej. Też ma tutaj jakieś złote elementy i też gromadził skarby, bo przecież w tym legowisku Goregrinda mamy różne skarby i tam między innymi zostaje znaleziony legendarny artefakt, jakim jest miecz Elin, tym, którym odczarowano króla Denasa, gdy był spaczony złą magią, i ten, który właśnie król Denas sam użył do ostatecznego pokonania nadzorcy w finałowej potyczce.
Dlatego no tutaj właśnie dlatego skojarzenia z tymi bossami mamy. Natomiast jeśli chodzi o wygląd Goregrinda, no z jednej strony podoba mi się ten design, natomiast no z drugiej jest raczej to dość prosty przeciwnik pod względem właśnie tego designu. Jest to po prostu wielki zwierz, wielki knur. Walczy on takim właśnie taką kulą na łańcuchu z kolcami. Nawet tutaj nie wiem, czy to ma jakąś rękojeść tutaj. Pewnie ma, ale bardzo nie zdziwiłbym się, gdyby sam łańcuch po prostu trzymał zakończony tą kulą ten Goregrind. Widzimy też właśnie inne złote elementy. Oprócz tego, że ma coś na szyi, ma kolczyk w uchu, ma też pierścień na jednym z palców, no i też ma jakieś fragmenty zbroi. No i też widzimy, że ma charakterystyczne włosy, właśnie owłosienie na grzbiecie i na głowie. No i myślę, że jeśli chodzi o jego wygląd, no to tyle, co możemy powiedzieć, raczej niczym specjalnym innym się nie wyróżnia. Jeśli chodzi o zdolności tego bohatera, jest to bohater typowo fizyczny. Co mam na myśli? Że używa on jedynie ataków, które polegają na tym, że używa on albo broni białej, albo po prostu swojej masy, zdolności takiej, jaką jest siła fizyczna. Nie wyróżnia się on niczym, nie rzuca żadnych zaklęć, czarów, nie blokuje wieżyczek, nie usuwa wieżyczek, po prostu idzie, przemieszcza się po ścieżce, atakuje nasze jednostki, no i właściwie to tyle. Także taki prosty rodzaj przeciwnika i pod względem też zdolności. Jeśli chodzi natomiast o historię tego bohatera, <laughs> to właściwie jej nie ma. Jest to bohater, który nawet i kurczę w tym aspekcie jest dość ubogi. No bo jedyne co wiemy o tym, że jest samozwańczym królem dzikich bestii i używa właśnie gigantycznego, jak to jest nazwane w opisie, cepa, by miażdżyć swoich wrogów. Chyba że tutaj po prostu nazwę jakąś mi źle przetłumaczyło, ale raczej nie. Także no wiemy tylko, że jest samozwańczym królem dzikich bestii i fabularnie on odgrywa taką rolę, że po prostu miał być tą pierwszą przeszkodą. Natomiast patrząc na jednostki, jakimi dysponuje sojusz, na właśnie te siły, no to nie oszukujmy się, dzikie bestie, mimo że mają dość różnorodne jednostki i naprawdę w sumie fajne, no to nie są jednak siłą, która by była w stanie zatrzymać tytułowy sojusz w Kingdom Rush Alliance i wypadają przy nich na dość prymitywną frakcję. No i właściwie jeszcze Goregrind odgrywa taką rolę, że był on niejako strażnikiem. Strażnikiem w cudzysłowie dlatego, że po prostu było to trofeum, które on zdobył i miał w tym swoim leżu. No i właśnie, co miał? Miecz Lin, który właśnie zdobył najpierw Vesper, a potem przekazał go królowi Denasowi, który najpierw został odczarowany za pomocą tego artefaktu, a potem sam go dzierżył i używał jako broni. I właściwie na tym kończy się rola w fabule Kingdom Rush Alliance, jeśli chodzi o Goregrinda. I tyle wiemy o tym wielkim dziku.
No i przejść możemy do ostatniej już części, czyli do ciekawostek. I tak jak mówiłem, wszystkie ciekawostki dotyczą kwestii wypowiadanych przez tego bohatera. I pierwsza kwestia to kwestia, którą już widzieliśmy chyba w jakimś spotlightie czy w czymś. Ważne, że dawno przed premierą gry, czyli kwestia, kiedy on wstaje podczas 15 fali. Fine, I will do it myself. Czyli to jest kwestia oczywiście zapożyczona od Thanosa. Kolejna kwestia to Say Bacon Again, I Double Dare You. I jest to nawiązanie do filmu Pulp Fiction, kiedy to Samuel L. Jackson, postać, którą wciela się ten aktor, mówi Say what again, I dare you, I double dare you. Czyli jest to nawiązanie do kolejnej kwestii z jakiegoś filmu. No i ostatnia kwestia, która ma swoją ciekawostkę, że tak powiem, też jest nawiązaniem do filmu i chyba najbardziej, chociaż nie no, może dla tutaj młodszych widzów może nie będzie to najbardziej znany film, dla mnie akurat jest, a mianowicie Władca Pierścieni, Dwie Wieże. No i mamy tutaj kwestię Goregrinda Humans are back on the menu, boys. No i jest to oczywiście nawiązanie do kwestii Meat's back on the menu, boys, co wypowiada Ugluk w Dwóch Wieżach, czyli oczywiście Uruk z Isengardu, który miał wraz z Lurtzem w filmie, w książce Lurtza nie było, rozbić drużynę pierścienia i przyprowadzić niziołków Sarumanowi, gdyż ten chciał pierścień. No jeśli chodzi o Goregrinda, to właściwie wszystko, co możemy powiedzieć. Nie wiemy nic więcej na temat tego bohatera i myślę, że już się nie dowiemy. Taki prosty przeciwnik. I pod względem designu po prostu wielki dzik. Pod względem zdolności po prostu atakuje tą swoją bronią, po prostu jest duży, wielki, groźny i tyle. Pod względem historii wiemy, że jest tylko przywódcą tych dzikich bestii, mieszka w tym lesie, w swojej tej jamie, norze miał te artefakty, między innymi miecz Elin. No i odegrał taką rolę, że został pokonany, był tylko takim pierwszym przeciwnikiem, pierwszą przeszkodą na drodze sojuszu do ostatecznego pokonania kultu nadzorcy. I tyle. Nie jest to jakiś złożony bohater, także jak ktoś na to liczył, no to tak nie jest. Ja się z wami żegnam, słyszymy się w kolejnych materiałach na kanale, trzymajcie się i cześć!